Okres zimowy to czas, kiedy spotykamy się w swojej praktyce z osobami, które doznały urazów stawów kolanowych, głównie więzadła krzyżowego w kolanie. Stąd wizyta w Zakopanem i przy współpracy z Pracownią Ruchu i Regeneracji nagraliśmy dla Państwa kilka wskazówek, kilka ćwiczeń, w jaki sposób przygotować się do uprawiania sportów zimowych. Zapraszam. Cześć! Centrum Odnowy Biologicznej Fizjoedukacja oraz Klub Sportowy Fabryka Ruchu, dziś gościnnie w Zakopanem u Kamila.
Cześć, ja mam na imię Kamil, jestem trenerem i fizjoterapeutą i właścicielem pracowni ruchu i regeneracji w Zakopanem.
Okres pandemii spowodował, że większość czasu spędzamy w pozycjach siedzących. Dlatego przy planowaniu aktywności fizycznej, zwłaszcza przy uprawianiu sportów zimowych, należy się do tego solidnie przygotować. Dzisiaj przy współpracy z Kamilem z Zakopanego, ja ze Szczecina, planujemy zestaw ćwiczeń
Dla narciarzy, dokładnie tak jak Ula powiedziała, pokażemy Wam dzisiaj trzy ćwiczenia zmniejszające ryzyko urazu stawu kolanowego, a konkretnie więzadła krzyżowego przedniego.
Ćwiczenie pierwsze, głęboki przysiad, aktywujący zarówno staw skokowy, staw kolanowy, staw biodrowy oraz mięśnie naszych kończyn dolnych. Przed przystąpieniem do przysiadu należy się do tego dobrze przygotować. Proponuję, aby wykonać 3 podskoki, aby stopy ustawiły się na szerokość bioder i były lekko zrotowane na zewnątrz. Następnie aktywacja mięśni głębokich, aktywacja pośladka i przechodzimy do przysiadu głębokiego. Ćwiczenie wykonujemy 8-10 razy w 3 seriach. Przerwa pomiędzy seriami minuta.
Ćwiczenie numer 2 na płaskiej powierzchni. A więc tak, jest to ćwiczenie, które wpływa zarówno na staw skokowy, kolanowy i biodrowy. Należy stanąć szeroko i wychodzimy kolanem do przodu i w dół, równocześnie utrzymując nogę zakroczną w miarę wyprostowaną. Trzy serie po 10 powtórzeń myślę, że powinny Wam wystarczyć.
Przysiad bułgarski dla bardziej zaawansowanych można wykonać z uniesieniem i oparciem nogi zakrocznej o krzesło, ławeczkę lub jakiekolwiek podwyższenie. Ćwiczenie wykonujemy jak poprzednio.
Nie bójmy się, jeśli kolano nam wyjdzie troszkę poza stopę. Jest to aktywacja zarówno dla stawu skokowego, jak i dla samego stawu kolanowego. 10 powtórzeń w 3 seriach.
Kolejne ćwiczenie, coś na balans, coś na czucie głębokie. Ćwiczenie nosi nazwę zegaru, a dlatego, że stajemy na jednej nodze i po kolei sięgamy do przodu, do boku, do tyłu, po drugiej stronie i potem powolutku wracamy jeszcze raz. Do boku, do tyłu, drugi bok i przód. Starajcie się sięgać nogą jak najdalej, tak jakbyście dotykali skorupki jajka. Zróbcie dwie takie rundy nogą tam i z powrotem i myślę, że powinno wystarczyć.
Dziękuję, Kamil, za dzisiejsze spotkanie, za możliwość współpracy z tak znakomitym terapeutą, jakiego miałam okazję poznać parę lat temu już tutaj w Zakopanem. Dlatego często tutaj bywam, często tutaj wracam i z wielką przyjemnością wracam i z przyjemnością współpracuję z Kamilem. Także bardzo dziękuję Ci za to spotkanie. Myślę, że osoby, które będą oglądały nasze dzisiejsze nagranie, też z tego skorzystają.
Ja również mam taką nadzieję, mam nadzieję, że te ćwiczenia Wam się przydadzą. Dajcie znać, czy je stosujecie, jak Wam wychodzą, czy macie jakieś pytania. Również bardzo Uli dziękuję za współpracę i za to, że jest taka otwarta.
Po ćwiczeniach wzmacniających stawy kolanowe i skokowe dopiero możemy ruszyć na stok.